Cześć kochani, witam Was dzisiaj na koncie Bielan Swag i to jest kolejny odcinek Adix Remontuje. Jak widzicie, mamy tutaj domek, o dziwo umeblowany, bo jak pamiętacie może z poprzednich odcinków, większość domków była pusta, za to ten ma dość sporo mebli. I dziś zabierzemy się za ten domek. Zanim przejdziemy do odcinka, chciałam zachęcić Was do zostawienia łapki w górę pod odcinkiem oraz subskrypcji na moim kanale. Pamiętajcie, że na 500 subskrypcji zrobię dla Was kolejny konkurs, w którym do wygrania będą unikaty. Przejdźmy teraz do przejrzenia wszystkich kupionych rzeczy przez Bielana i zobaczmy, jakie tu są mebelki. No jest ich mało, ale coś też będzie można z tego sklecić. Oczywiście będziemy musieli kupić trochę. Czy są jakieś zwierzaki? Są aż 4 zwierzaki. Więc może usunę najpierw wszystko i zaraz do Was wrócę. Zacznijmy może meblowanie od piętra. I tu w tym pokoju korci mi bardzo zrobić łazienkę, bo tutaj w evencie wielkanocnym dodali taką fajną wannę. I jakby ją na przykład tutaj tak postawić, a tu jakieś roślinki gdzieś, albo bardziej na środku może. Tylko taką roślinę mamy kupioną. Może dajmy tak. O, lustro ma jeszcze, też się nada do łazienki. Może tak położymy? Myślę, że taki układ nawet lepiej wygląda. Dobra, zostawmy tak. Na balkon na razie nie mam za bardzo pomysłu. Chyba że tu pianino gdzieś postawimy, ale nie wiem, czy ono się zmieści na balkonie. O, zmieści się. Na przykład tutaj by dać pianino i te reflektory. Do tego na przykład fajerwerki tu z rogu.
Taki kącik jakby muzyczny tu będzie. Dobra, kupmy te meble. Nie mamy dużo starcoinsów do wydania, bo mamy ich troszkę ponad 5000. No to jak na meble, to to nie jest za dużo. Kurczę, tu mi za mało roślin, jeszcze jakąś bym dała. Może jeszcze jeden ten kwiatek? No, kupmy drugi. Teraz urządźmy jakoś dół. Bo wiecie co, może na dół przejdziemy później, a ja bardzo bym chciała gdzieś tutaj postawić ten namiot. Może tutaj? Dobra, mamy tu już gotowy taki kącik wypoczynkowy. Może tu postawmy tak tą roślinę, będzie trochę przysłaniać tutaj tą pustkę. Dobra, zostawmy tak. Tu mamy gotową już chyba sypialnię. No, myślę, że fajnie wyszła. Taką małą. Tu bym zrobiła taki salonik mniejszy. Na przykład tutaj oddzielić kominkiem.
Wiem, jaki bym zrobiła salonik z tymi meblami z pszczółek. One są takie słodkie moim zdaniem. Chyba że z tego zrobię, bo są tańsze i prędzej nam starczy, bo zostało nam niecałe 3000 starcoinsów. Może kupię tutaj te fotele i jakiś stoliczek poszukamy. Bo ten pszczeli chyba już tu nie będzie za bardzo pasował. Może taki. Założymy tutaj sobie ten stoliczek i fotele. A lampę damy tutaj, tak po środku. O, myślę, że jest ok. Czy jeszcze tu nam zostały jakieś rośliny na przykład? Nie ma, więc będziemy musieli coś tu kupić. Może taka, bo jest bardzo duża i ładnie wygląda. My tą i może gdzieś tutaj jeszcze tą mniejszą damy. Niech będzie tutaj i jeszcze jakiegoś dywaniku mi brakuje. Może zielony? Dobra, myślę, że salon wyszedł fajnie. Jeszcze tu ten dywan kupimy. I co by dać tu jeszcze część podwórka mamy, a później może się zajmę jakimiś dekoracjami. Tu chyba jeszcze jakieś zostały rzeczy. Fontanna delfin na przykład. Może dajmy ją tutaj na wejściu gdzieś do domu.
A tu widzę też, że mamy trochę takich halloweenowych mebli. I aż kusi mnie, żeby tutaj je jakoś dać. Tego duszka na przykład. Może jeszcze ten czarny fotel tu będzie leżał. Kurczę, nie za bardzo mi się tutaj mieszczą te wszystkie rzeczy. Trochę to teraz wygląda, jakby ten duch siedział na tym krześle. Może tak zostawmy. W sumie ciekawie to wygląda. Właśnie, jeszcze zwierzaki mamy, to może ten jakoś by tu pasował. Tu na przykład go postawić. Jakie jeszcze mamy? Kotka może gdzieś tu w domku niech będzie. Piesek w ubranku na przykład tu w kuchni. Dobra, połóżmy tutaj tak te rzeczy. Chociaż tutaj teraz nie ma. A może płot kupimy? Kurczę, ten płot to mi już w ogóle nie pasuje. Albo to. Dobra, to zostawmy tak. Co my tu jeszcze mamy? Musimy jeszcze użyć tego długiego stołu, co tu był. I zrobić coś podobnego jak było, bo w sumie fajnie to nawet wyglądało. O tu.
Dobra, jeszcze zostało nam kilka przestrzeni wolnych. Bo jeszcze wilczka gdzieś można postawić. No taki słodki jest. Może tu? Tego słodkiego wilczka. Niech będzie tu. Jeszcze dodałabym jakieś roślinki. No niestety już nie mamy za dużo pieniędzy, chociaż w sumie mogę dokupić coś jeszcze ze swojego konta, jeśli nam by brakło. Może wezmę w ogród. Dobra, myślę, że domek już mamy gotowy. Możecie w komentarzach ocenić, jak Wam się podoba nowy dom. Zapiszemy go szybko. Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, zostawcie łapkę w górę i do następnego.